Dzień dobry, dzień dobry. Niedziela, piękna pogoda. Witam Was serdecznie i zachęcam do wyjścia na dwór. Jest super. W lesie jest pięknie. Nic nowego. Ja sobie biegnę i, i zachęcam do wyjścia na spacery. No cóż, biegnę sobie dookoła stawu na naszej Jurze. No, kochani, za dwa tygodnie już zbliża się bieg pięciu stawów. Dość już popularny bieg, w którym co roku biorę udział. I co roku coś mi nie po drodze, żeby dobrze potrenować. No, jak nie choroba, to brak czasu, ale jakoś się staram, żeby chociaż wziąć udział. I zapraszam serdecznie do Myszkowa na Jurę, na dotyk Jury, bieg pięciu stawów organizowany przez nasze miasto Mosir i do wyboru bieg na pięć, na dziesięć, na jedenaście i półmaraton. No i oczywiście marsz z kijami, kto woli. Także zapraszam serdecznie. No i wychodźcie na dwór. I już jestem z drugiej strony stawu. Wiaterek sobie podwiewa. Słoneczko gdzieś tam między chmurkami się przebija. Także po takich trasach będzie, o, nawet słychać ryby jak blukają. Będzie przebiegała trasa e, biegu pięciu stawów. Między innymi ja tutaj robię tylko e, kółeczko dookoła jednego stawu. No w sumie dwóch, bo na początku był jeden. Pierwszy. Także zachęcam, zapraszam. No i wyjdź na dwór. Piękna woda, słoneczko. Czego więcej trzeba.
Jest pięknie. Biegniemy dalej. Rusz się i też idź napawać się naturą przyrody i budować odporność. Także miłego popołudnia, miłego obiadku. I nie zapomnijcie o aktywnościach fizycznych. Sprawdzałam w międzyczasie, czy rosną jagody, więc stwierdziłam, że coś tam, coś tam będzie, bo krzaczków jest na, <laughs> naprawdę mnóstwo. Są jakieś, jakieś owocki są. Także zapraszam, sprawdźcie sami. Idźcie do lasu. Sprawdźcie, gdzie będzie najwięcej jagód. <laughs>